Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy po cywilnemu,
Po cywilnemu.
bo też nigdzie daleko się nie wybieramy na jakąś długą wyprawę.
Właściwie jesteśmy pod domem.
<laughs> Całkiem niedaleko, jakieś cztery kilometry. Eee, dzisiaj mamy zamiar sobie pochodzić po Górze Parkowej w Krynicy-Zdrój. Górze, na której e, była jakaś renowacja, jakiś remont był na górze przez jakieś dwa lata ostatnie.
Tak, był remont zarówno kolejki, jak i już na szczycie góry mm, restauracji, która y, wcześniej nazywała się U Babci Maliny i miała swój bardzo niepowtarzalny górski, prawda, klimat.
Podobno, podobno, tak. Zresztą była nie tylko restauracja, ale też taki barek zewnętrzny, w którym można było sobie jakieś przekąski kupić, zamówić i zjeść przy fajnych stolikach drewnianych, na których były takie stare singerowskie maszyny do szycia, nie? Takie, takie jeszcze żeliwne.
Tak, te stoliki były zrobione z, ze starodawnych takich maszyn do szycia.
No, miało to swój klimat, było,
Na takiego pedała nożnego.
było fajnie, było tak swojsko.
Były dancingi,
Tak, tam na zewnątrz był też taka, taka budka była D J-ska i drewniana i tam kuracjusze z, z Krynicy sobie wjeżdżali kolejeczką i tam sobie densowali za dnia, to było tak w środku dnia, tam się odbywały zabawy.
drewniana. Tak, oblegane było to miejsce. Zobaczymy, jak jest po remoncie.
Tak, i ciekawe jesteśmy, bo byłyśmy w międzyczasie parę razy na Górze Parkowej mm, i tam było zamknięte, zaszlabanione, odgrodzone, tam cały czas jakieś prace trwały. I teraz idziemy sprawdzić, co tam się właściwie wydarzyło i jaki jest aktualny stan na górze. Na Górę Parkową można wejść na wiele różnych sposobów. Jest cała sieć ścieżek prowadzących do góry, prowadzących obok różnych, chyba ze cztery jakieś stawiki są, nie? Jakieś tam jeziorka z ptaszkami, łabędziami, kaczkami. No, którąś z nich sobie dzisiaj wybierzemy, podejdziemy pod górę i zobaczymy, jak to teraz wygląda.
Tak wygląda dolna stacja kolei na Górę Parkową, już w nowej odsłonie.
Kolejki, dodajmy, linowo-terenowej, tak się nazywa.
No i wskakujemy z cennikiem.
My natomiast nie będziemy korzystać dziś z kolejki. Pokażemy tylko, jak wyjeżdża z dolnej stacji. Jesteśmy na takim mostku nad torami, nad dolną stacją.
I tutaj wagoniki w połowie drogi będą się mijać.
O, mógłby nam ktoś pomachać, właśnie pani to robi. <laughs>
Machają turyści, pozdrawiają.
Jedna wjechała, druga zjeżdża, cała impreza trwa chyba ze cztery minuty, nie więcej.
Machamy. Ciekawe, czy ktoś odmacha. Machają! Haha.
No i po imprezie. A my lecimy z buta. Jeszcze mamy siłę. Tak za dwadzieścia lat pewnie też będziemy wjeżdżać. Kto wie.
Jak nas będzie stać?
O, właśnie.
Jak nam dadzą osiemnastą emeryturę.
Albo trzydziestą siódmą. Jeśli natomiast na Górę Parkową chcemy wchodzić od strony deptaka, to po drodze spotkamy taką e, ładną cerkiewkę i okazuje się, że jest to Kościół Przemienienia Pańskiego. Powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku jako pierwszy kościół zdrojowy.
Niestety jest zamknięty.
No, nie można zobaczyć go.
W sobotę o dziesiątej są prowadzone msze i można uczestniczyć i zwiedzić.
Skorzystać, tak. A jak ktoś ma jeszcze dużo siły, bo to dopiero początek, może sobie tak jak Aga wbiec. Bo już za chwileczkę będzie następna atrakcja, tak zwany staw łabędzi.
Można zostawić plecaki.
Albo tak.
Jest łabędź. Czy łabędź? Łabędź jest.
No jak to w stawie łabędzi, ale kaczek nie ma. Zawsze tutaj tabuny kaczek były.
O, tam na drugiej stronie są jeszcze. O, jakie wielkie ryby. O matko, wystraszyłam je. Takie były.
Jakie, pokaż?
Takie, takie grube były, czarne.
Matko, to co to mogą być za ryby?
No, mam nadzieję, że będzie te rybki widać, bo są naprawdę fajne.
To jest właśnie ten łabędzi staw, a pod tablicą informacyjną jakieś zaspane kaczki. Na początku ścieżka wiedzie tak nawet nie stromo pod górę. Jest takim raczej spacerowym terenem. O, na podbiegi dla niektórych. A bardziej
Można też napotkać wodę zdrojową, piwniczankę.
tak, stojącą i czekającą na klienta.
To na drzewach ludzie wieszają nie, niezliczone ilości przeróżnych różańców.
Różnych.
Przeróżnych. Naokoło drzewa.
To jak ktoś ma sprawę do Maryjki, to można się pomodlić.
Można tu ją załatwić. A zobacz tutaj kolejne drzewa.
Tak, w drodze na górę. A tutaj jest kolejne drzewo z... Nie jedno.
Nawet taki ogromny krzyż.
Troszkę powyżej stawu, jak się podejdzie, znajduje się Polana Michasiowa z altaną Michasiówką, a my pójdziemy sobie kawałeczek do źródełka Bocianówka.
Spotkaliśmy tutaj pana. Skąd pan jest?
Częstochowy.
O, pana z Częstochowy i pan ma szeroką wiedzę na temat Góry Parkowej.
O. I pan tutaj przyby... Tak, przybywa tutaj w Krynicy, wypoczywa i opowiada nam tu fajne rzeczy.
Większą od naszej chyba.
Może pan powie, jakie tu drzewa występują?
Tu siedem gatunków naliczyłem. Świerk, klon polny, klon jawor. Jawor to ma tę taką skórę, co się łuszczy. Grab, buk, brzozę i lipa rośnie tu obficie nawet.
O, to ja
No.
No, no, o krzewach to nie mówię.
znam tylko brzozę i lipę z tego.
To siedem gatunków na razie znalazłem. Sosen nie widzę, no bo to są góry. No ale, ale
Tak, i zastanawiamy się nad czym? Nad tym, jak ta woda tutaj...
jak ta woda bije tutaj pod ciśnieniem
Bo jesteś...
To jest właśnie
i gdzie ona uchodzi, no to jest bardzo ciekawe. Tak.
Tak, jesteśmy przy źródełku Bocianówka. Jest taki pomnik, dziecko obejmuje bociana. Legenda głosi, że jak ktoś ma problem z zajściem w ciąży, to e, musi tu koniecznie przyjść i, i napić się tej wody.
wypić tą wodę. Od głównej ścieżki, którą idziemy na Górę Parkową, jest odbicie szlaku żółto-niebieskiego i właśnie tędy, tą ścieżką, znowu w dół niestety, ee, spróbujemy przedrzeć się do ogrodów żywiołów, które powstają na stoku Góry Parkowej. Troszeczkę zrobiłyśmy taki mały wypad z tej Góry Parkowej. Znaczy nadal jesteśmy na Górze Parkowej, ale na jej południowo jakim? Zachodnim stoku, zboczu, gdzie, o właśnie, gdzie są budowane od jakiegoś czasu ogrody żywiołów w Krynicy Zdrój. Podejrzewam, że to Krynica pozazdrościła muszyńskim ogrodom zmysłów, zwanych też ogrodami sensorycznymi, tak?
Sensoryczny.
I chciała zrobić coś w podobie. I na stoku Krynicy, Krynickiej Góry Parkowej z takim oto widokiem na dalszą część Krynicy powstają, powstają, dopiero miały być oddane na wiosnę, ale widzimy, że to prace nadal trwają, ogrodu żywiołów.
Jest ślimak. Chyba troszeczkę z Woli Kroguleckiej zgapili.
No właśnie, ślimak widokowy. Ktoś tam wchodzi, czyli już czynny. Lecimy zobaczyć.
A widok jest na Krynicę.
Tak, na część Krynicy. Tą już od strony Muszyny.
O, o, czekaj, nie wyłączaj.
Co się dzieje?
Drapak dla kota.
Co jest?
Tyle, że metalowy.
Co jest dla kota?
To nie jest drapak dla kota.
Uuu, ty fajnie, włóż tam kamerę.
Co to jest?
Dawaj, czekaj, może się nagra.
Co?
Czekaj. Czekaj, muszę głowę wsadzić. O, można zobaczyć się z każdej strony. Uhuhuhu. A tu?
A tu można się podpisać.
O, a my nie mamy nic do pisania.
Nie wiem, no to znaczy nie wiem, czy można, czy to po to jest. Nie wiem w ogóle, po co to jest.
To nie jest do podpisywania się, to chyba się...
Nie? Myślałam, że to można się podpisać, bo tu niektórzy...
To jest, to jest chyba wiatr.
A, że to żywioł. A, widź.
Tu wiatr, tylko to już lepiej nie ruszać, bo to może odpaść.
Od tego wiatru. A tu jest betoniarka.
No. E, nie, to jest <laughs> dmuchawa do śniegu.
Tak? O, ja myślałam, że to będzie coś z drugiej strony.
To dźwięk. Dźwięk, bęben.
A to burza ma być, jako żywioł.
A, burza.
Błyski. Bum. No nic. Fajnie, fajnie tu może być kiedyś, jak zrobią to w końcu. Znaczy, wydaje mi się, że te ogrody zmysłów w Musznie są bardzo atrakcyjną propozycją dla turystów.
No trudno będzie im na pewno przebić.
Trudno będzie przebić to. No nic, chodźmy na ten ślimak, zobaczymy, jak stamtąd widać.
Ola, co tu jest?
Nie wiem właśnie. Pijalnia Słotwinka i tężnia. Witoldówka.
Park miniatur.
A, to jakieś takie znamienite krynickie, nie wiem, budowle, budynki.
Witoldówka.
To co mamy? Widrót.
O, i słuchajcie, podpisane jest już braillem.
Tak, alfabetem Braille'a. Braille'a. Braille'a.
Nowe łazienki mineralne. Patria.
Nie wiem, czy to jest podobne do tych oryginałów.
E, a tu mamy pijalnię główną z muszlą koncertową, ale no to jest ta muszla koncertowa. Tak? No.
Mhm. No, a tutaj stacja od razu poznałam, nie musiałam czytać, bo przed chwilą tam byłam.
O, stacja dolna.
<laughs>
Stacja dolna. Kolejki na górę parkową. Hello, tam na ślimaku.
Hello, tam w dole! No, taki widoczek. Nawet widać czubeczek Jaworzyny Krynickiej z masztem i z budyneczkami.
Szczawna Góra, Holica, Jaworzyna, Góra Krzyżowa.
Tak, tak, tak. Tak jest. Wszystko się zgadza.
Lecimy.
Idziemy z powrotem pod górę, bo my tak...
Jakieś anteny satelitarne, może jakiś Netflix, H B O.
O, właśnie, jakiś następny żywioł. No, trzeba dać szansę jeszcze temu miejscu.
Pozdrawiamy wszystkich naszych oglądających serdecznie. Studyjny dźwięk.
Wróciłyśmy już na ścieżkę prowadzącą na Górę Parkową. I pod samą górą, już pod samym szczytem, że tak się wyrażę, robi się już bardziej stromo. Nadal jednak są to takie tereny spacerowe. O, ławeczka nadal jest. I rowery. Tu się akurat niewiele zmieniło pod tym względem. Tu nie dosięgałaś do pedałów, nie wiem, czy pamiętasz. <laughs> No. Może ci nogi urosły. A, jednym dosięgasz już. Widzisz. O.
Ja muszę na ten mały.
Tak, jak zwykle.
Tutaj sięgnę. Zdaje się.
Gdzie jedziesz?
Mm, nie wiem, gdzie jechać. Może coś poradzisz.
No, najpierw w lewo, potem w prawo.
Dobra. Tylko zadzwonię dzwonkiem, że się odsunęli, nie?
Tak.
Dryn, dryn, dryn. No, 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 no.
Rajskie ślizgawki. Nie wiem, czemu rajskie. Ale ślizgawki jak ślizgawki zawsze tu były, od kiedy pamiętam. Co tu znalazłaś?
Jest wehikuł czasu.
Aha. I co tu się robi?
Wrzucam monety.
Wrzuciłaś?
Nie mam.
Aha.
Ale yy, nie wydaje urządzenie reszty. To trzeba trochę z umiarem wrzucać.
Aha.
O! I tu można sobie zrobić zdjęcie. Wykonaj pamiątkowe zdjęcie.
Aha.
Jeśli chcesz zrobić zdjęcie, dotknij ekranu.
Hmm.
A, dwa złote. Czekaj. Czekaj. No, koguta tu mam jakiegoś. O, to lepsze.
No.
Dobre, nie?
<laughs> Tak, bardzo podobna jesteś.
No. Podoba mi się. <laughs> Aha. Tło. To. O.
A? Widziałaś?
Masz zero złotych.
<laughs> Zrezygn- musisz, musisz zrezygnować.
Zrezy- No to rezygnuję, prawda? Chociaż strasznie mi żal.
Tak.
<laughs> Chusteczki powinny tu być. Niestety klimacik troszeczkę się zbetonowił.
I z, z ten, zmetalowił.
Niestety jest tutaj kamieniście, wyboiście.
A za to nowocześnie jest, a po amerykańsku. Mm, jakie stoliczki.
Co się komu podoba.
Stoliczki nowe. Jak w Unii Europejskiej co najmniej.
Znaczy dla mnie osobiście, gdybym miała się wyrazić na temat tego wystroju, to tak jakby ktoś stypę chciał urządzić, to świetny wystrój jest. Nie trzeba wiele robić. Gości tylko zaprosić.
No, czarne stoliczki kamienne. Takie właśnie jak coś a la nagrobki, nie? Zobacz, z kamienia nagrobnego. <laughs> O, tu mamy restaurację.
Wyszłeś sobie pani kremóweczkę?
Nie, dziękuję. No jest za, za, zagubiona jesteś.
Mi się to podoba, bo jest alkohol.
<laughs> Masz jakiś plan na to pomieszczenie, czy wychodzimy?
Spytam się, czy można na zeszyt. To bym miała plan.
Już zwiedziłyśmy całą górę parkową, oprócz tarasu jakiegoś górnego. Jeszcze tu nas nie było.
Póki co wszędzie chodzimy za darmo, jeszcze nikt nas nie okrzyczał.
Bo tam był tylko barek.
Ale te kwiaty to takie przełamują tą żałobny wystrój, prawda?
A tu jest restauracja. No troszkę. Te czarne stoliki to właśnie są takie przygnębiające troszkę. No ale może tutaj się dobrze sprawdzają na zewnętrznym. No luksusowo tak samo. Jak tu pięknie.
Tu jeszcze pachnie tymi meblami.
Pianino.
Ale tak jak Wagata meble mniej więcej.
Tak, pianino jest. <laughs> Ale zagrasz coś?
Czy mogłabym spróbować dla Elizy?
Jak pięknie tu widać z tego tarasu. Wow. Można również zakupić pamiątki z Góry Parkowej.
Skarpetki z kolejką.
O.
dwadzieścia dziewięć złotych. Zarówno na dole, przy dolnej stacji, jak i tutaj na górze, górnej stacji, można sobie zakupić bilet w automacie i zapłacić zbliżeniowo.
Mm.
Ewentualnie włożyć kartę i wpisać PIN.
Jak nowocześnie na tej górze parkowej.
Dla mnie jest za nowocześnie. Wcześniej babcia Malina, drewniany góralski styl, maszyny do szycia, świetnie było. A teraz jest tak trochę zimno, nie wiem,
Ale trzeba iść z postępem czasu, a nie...
z postępem, ale czy, czy to jest przytulne, to już pozostawiam wszystkim do, jakby każdy może mieć inne zdanie, ale czy to jest przytulnie?
Eee, może turyst, turystom się może podoba.
Zapraszamy na muzyczną ławeczkę.
Ciekawe, czy działa.
O, nie działa. Kiedyś działało.
Kiedyś działała, to ja może zaśpiewam.
O, no, masz jakąś...
Jakąś taką y, muzyczną pocztóweczkę.
No.
Krynico, ach, Krynico, ty piękna okolico.
Narzekałyśmy, że brzydko, że tak bezosobowo, chłodny wystrój, a i tak się skusiłyśmy na piweczko.
No na trzeźwo nie polecam tego <laughs> miejsca, ale po dwóch piwkach jest to całkiem fajnie.
Nie, nie, Aga tylko jedno wypije. Ja sobie kaweczkę walnęłam i ciasteczko. Pani przydała dwa widelczyki, widocznie uznała, że na drugie nas nie stać i na spółę zjemy.
Jak to wygląda, prawda?
To jak, tak, jak to wygląda, tak ma.
No.
No.
Tak ma. No i co? Polecamy generalnie tak czy siak Górę Parkową.
No. Nie, fajnie jest na Górze Parkowej.
E, no jako jedne z nielicznych e, takich fajnych atrakcji w Krynicy. I co? Zabieramy się za to ciastko.
Tak, za konsumpcję. Fajnie, pięknie, pogościłyśmy się. Tylko o ile kiedyś to był taki fajny klimacik i pełno ludzi, tyle po remoncie jest tu dość pustawo.
Rogi, rogi. O, bonzo. O, no.
Schodzimy sobie z Góry Parkowej taką drogą dojazdową, techniczną, ale też spacerową, bo dużo ludzi tędy wchodzi, schodzi. Prowadzi ona do Krynicy, do ulicy Pułaskiego, tak?
Tak, po prawej mamy.
Jakiś taki park linowy. E, nigdy nie widziałam, żeby on działał, ale może w sezonie jest otwarty. Ale my tu zawsze po sezonie byłyśmy przeważnie.
A tą drogą dojdziemy do źródełka.
A, tak, od tej drogi odchodzi tak, taka ścieżka w dół. E, parę minutek się idzie do źródełka miłości. Może zejdziemy, jak nam się będzie chciało.
Im schodzi się niżej, tym jest ciemniej.
O.
I zimniej. No Jest źródełko miłości. A czemu miłości?
Nie wiem. Może jak się napijesz, to się zakochasz.
Może, może dlatego, że tutaj takie czerwone serca się osadza.
Może.
O, gazowana.
Tak? To źle?
No, ale dobra jest, tylko taka, no, nie, taka trochę jajkami, z bukami, taka widać, że to jakaś taka zdrowotna jest.
Smaczna? Aha.
No, jak coś jest zdrowe, to niedobre, przecież wiadomo. Chipsy nie są zdrowe.
Aga kradnie miętę z parkowej.
Mm, przepięknie pachnie. Rozgl- rozglądajcie się za miętą.
Będziesz suszyć? No jest tu pełno tego.
Tak. To co? Żegnamy się dzisiaj pod, pod huzarami przy źródełku Ciurkacz.
Żegnamy się. Tak, świetne miejsce na pożegnanie po tak miłym spacerze.
Tak.
No fajnie było.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy byli na Górze Parkowej.
Parę kilometrów się przeszło, prawie dziesięć. A, tak, wszystkich, którzy byli na Górze Parkowej albo...
Którzy nie byli.
No tak, albo którzy byli na przykład dzisiaj w ogrodach żywiołów.
O, Krynicy. I dla każdego, kto nas ogląda, dzisiaj bukiet mięty.
Pięknie pachnie.